My God. pace, o zvulce te odeš. tak, aby se vypilnil Czyż nie mam bliź kielicha, który mi podał ojciec? Wówczas kochorta odraz trwym razem ze strażnikami żydowskimi. Pojmali Jezusa związanego i zaprowadzili mnie najpierw do Annasza. Był on bowiem teściienka i fasza, którego w wygoru kupował w urząkawcy kapłański. Właśnie Kajasz radził żywy

Tak pan więc zapytał Jezusa o jego uczniów i o jego naukę. Jezus mu odpowiedział: Ja przemawiałem jawnie przed światem, uczyłem zawsze w synagodze i w świątyni, gdzie się gromadzą wszyscy Żydzi. Potajemnie zaś nie uczyłem niczego dlaczego mnie pyta? Zapytaj tych, którzy słyszeli, co im mówiłem. O to wiedzą, co powiedziałem. To powiedział jeden ze sług obok stojących, z Jezusa mówiąc tak. Tak odpowiadał szarce kapłanowi. Odrzekł mu Jezus. Jeżeli, jeżeli źle powiedziałem, Udowodnił co było złego. A jeśli dobrze, to dlaczego nie bijesz? Następnie Anglasz wysłał go związanego do arcykapłana Kajwarza. A Szymon Piotr stał i grzał się. Powiedział... Przeciwko temu człowiekowi. Ale powtórnie wszedł do pretorium, a przyłowawszy Jezusa, szedł do, do niego. Czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus tak odpowiedział. Czy to mówisz od siebie? Czy to mu powiecie ci o mnie? Czy ja jestem Żydem? Naród Twój kapłani, widali mi ciebie, Coś uczynił. Odpowiedział Jezus. Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, cudzy moi piliby się, aby nie zostało wydane. Teraz zaś królestwo moje nie jest to. I łacak ten powiedział do niego. A więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus. Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo w prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, Słuchał Jego głosu. Rzekł do niego kwiat. Cóż to jest prawda? To powiedziawszy, wyszedł powtórnie do Żydów i rzekł do nich. Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Jest zaś u Was zwyczaj, że napastowania Wam jednego więźnia. Czy zatem za chcecie? Abym uwolnił wam króla żydowskiego Oni... 主啊。 Mną, czy nie wiesz, że mam prawo uwolnić Ciebie i mam prawo Ciebie ukrzyżować? Jezus odpowiedział Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby cię nie nie z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie wydał Tobie. Odtąd Piotr usiłował uwolnić, Życie jednak zawoli. Jeśli je uwolnisz, nie jest już przynajmniej Cyzara. Każdy bowiem ktoś się ciemniej królem, z wszystkich jaśnień Oto król wasz. a oni krzyczeli, też teraz nam i ładzę do nich. Czyż króla waszego mam ukrzyżować? to mm -hmm. szabat. powiem, dzień to był wielkim świętem. Żydzi prosili i była ta, był krzyżowany, połamano i usunięto ich ciała. Przyszli